Witam was, drodzy widzowie, w moim już trzecim Zagrajmy. Tym razem będzie to Resident Evil dwa, e, scenariusz B, czyli Claire. Tak, wspominałem, że chyba nie będę nagrywać tej części, bo mogę mieć problemy. E, znaczy może mi się zawiesić w połowie, ale już ten błąd naprawiłem. Wszystko jest ok. Znaczy powinno być ok. Także powinniśmy ukończyć spokojnie grę. Teraz zaczynamy load game. Scenariusz B trochę się różni od scenariusza A, bo y, zaczniemy grę tak jakby z innej strony. Zobaczycie, o co mi chodzi. I będzie tutaj y, taki dodatkowy boss, jakby to powiedzieć. Zobaczycie też, o co mi chodzi. A więc zaczynajmy. Będziemy grać znowu na poziomie normal, nie na easy. Pierwszy filmik będzie spowolnione tempo jak zwykle, to go od razu y, pominę.
In the midst of the T virus outbreak.
Ale drugi powinien być ok. W scenariuszu A widzieliśmy Leona jadącego jeepem, tutaj widzimy Claire jadącą motorem. Też do Raccoon City.
<sighs> I'm finally here.
Guy's a maniac. Why'd he bite me?
Znowu pogryziony facet w ciężarówce przez e, zombiaka chyba. Znaczy nie chyba, tylko tak. Claire sobie poszła do baru na piwko.
Hello? Is anyone here?
Jednak zostanie
Hello?
barmana chyba, urządzającego sobie szaszłyka z lu ludzia.
Uh, hello?
O. Się wystraszył na widok Claire.
Look, I'm sorry I bothered you, okay? Just don't come any closer. Are you listening? Ah.
Claire, czemu uciekasz? Pan ci chce podać piwo, uściskać dłoń, a ty uciekasz. Nieładnie tak.
Oh! Wait! Don't shoot!
Get down!
Wow, Leon.
We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. There!
I ponownie Leon wsiądzie z, e, z Claire
Buckle up.
do radiowozu. Spalą gumy. I Leon dumnie ruszy.
What's going on? I arrived in town, and the whole place went insane.
Great! The radio's out!
You're a cop, right?
Leon dumnie jedzie.
Yeah, first day on the job.
Tuba na liczniku. Nie, przepraszam, sześćdziesiąt.
Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you.
Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother.
Nie będę tłumaczyć, co oni mówią, bo tłumaczyłem w scenariuszu Leona. Leon wpadł na zakręt z poślizgiem.
Hey, could you open the glove box?
Sure. There's a gun inside.
Better take it with you. No!
Look out!
A tu nieproszony pan Edek chciał sobie zrobić przejażdżkę. Jednak Leon nie chce gości.
You okay?
Still in one piece.
That maniac's gonna ram us! Run! Claire!
Leon!
I'm okay. Head to the station. I'll meet you there.
Tak, właśnie tu zostaliśmy rozdzieleni na dwie różne części.
Okay.
I tym razem zaczniemy z innej strony niż e, scenariusz Leona. E, z tej strony jest trochę trudniej. Grałem wcześniej ten kawałek, znaczy początek, żeby potem się nie kręcić bez sensu. Także wiem, co mam robić, chociaż wydaje mi się, że jest trudniej zacząć z tej strony. Ale w końcu to jest scenariusz B. Aha, i co jeszcze miałem powiedzieć? Tym razem... Y, puść mnie. Ej, moment.
No, dobra. Yy, co ja miałem powiedzieć? Aha, yy, gdy skończyłem grę Leonem, dostałem nieograniczoną bazukę w nagrodę. Chyba za ukończenie gry na y, poziomie A. A więc teraz będę przechodzić grę z nieograniczoną bazuką. E, może nie będzie teraz tak ciekawie, jak wtedy. Wtedy miałem problem z amunicją, musiałem kombinować. Ale za to przynajmniej szybciej ukończę grę. O wiele szybciej. Także. Postaram się przejść tą część jak najszybciej. Tak, tak, też was, też was kocham. <clears throat> O, tutaj się dowiemy, skąd ten samolot się tu wziął. Właśnie.
Hey! Get over here! Hurry!
I can't set her down. I'll drop you a rope ladder. Grab onto it.
Come on. Just a little more. Get off me! Stay back! Don't come any closer! Stay back!
Strzela z tej broni, jakby ją miał na kulki. No właśnie. Tam, gdzie trzech się bije, tam czwarty skorzysta. Ha, ha, ha. Dobra, to nie było śmieszne. Tak więc e, ten samolot się tutaj znalazł. Tak, i nie mamy w tej chwili korby, żeby e, spuścić wodę na niego. Znaczy na ten ogień. Naprawdę nie wiedziałem, co mam tu robić, jak grałem e, przed chwilą. Bo jest wszystko tak jakby pozamykane. Czy prawie wszystko. Dobra, po co ja to zbieram? Czas tylko tracę.
Tu w sumie też nie wiem, po co poszłem, bo tutaj pójdziemy potem. Ja sobie roślinkę pozbieram. Roślinki mi się przydadzą. I idziemy do save roomu po naszą bazukę. I teraz będziemy pro. Pro nubami. Inaczej tego nie będę mógł nazwać. No ale przynajmniej przejdę szybciej grę. Tak. Mam po co tu iść? Mam po co tu iść. Drabinę muszę spuścić. Znowu się trochę gubię, pomimo to, że grałem już przed chwilą ten urywek gry. Na dół nie mamy po co schodzić, bo wszyściuteńko jest zamknięte. Na komputerze nie odblokujemy, bo nie mamy karty. Leon nam ją zabrał chyba już. Zabrał i jeszcze drzwi nie odblokował. Ham z niego, prawda?